80 stopni Celsjusza na procesorze. 80! Dlaczego mój Ryzen 5 5600X jest tak gorący? No przecież to zaraz dojdzie do 81. I patrząc na krzywą, to raczej nie będzie maleć. Ale dlaczego ja mam tak duże temperatury na tym procesorze? No ciężko mi powiedzieć dlaczego. No kurde, przecież chłodzenie mam zarąbiste. Wielkie, porządne, z wielkim wentylatorem. No przecież to niemożliwe, że mi się procesor tak nagrzewał przy takim chłodzeniu. Jak to jest możliwe, że chłodzenie w wersji low profile ma 81 stopni? Ja pierdzielę. Przecież to miało chłodzić. No co jest? Jeżeli chłodzenie low profile nie schłodzi mi procesora, to co go schłodzi? 360 mm AIO? 360 mm AIO? <laughs> Dzisiaj, moi drodzy, otwieramy Mystery Boxa, Black Mystery Boxa, czyli te najdroższe, najlepsze. Nie no, żartuję. Jest to 360 mm AIO od Zalmana, wersja Reserator 5Z36. Wygląda o tak. Co ciekawe, sam front to jest po prostu czarność. A dopiero tutaj jest jakaś grafika. A żeby było jeszcze ciekawiej, to po otworzeniu pudełka piękna grafika jest tutaj. Chyba że ja źle pudełko założyłem? No nie, no tak się nie da. Zalman, dlaczego tu jest grafika, a tu nie? Wydaje mi się, że to powinno być wyeksponowane, a to powinno być schowane. W środku pod gąbką mamy 360 mm AIO, 320 mm wentylatory oraz pudełko z itemami, takimi jak adaptery do zamontowania pod Intela oraz AMD, różnego rodzaju śrubki, kabelki i tego typu rzeczy. A nie, tu jest jeszcze jeden, o, z kabelkami. No właśnie. Instrukcja obsługi, ważna rzecz, warto czytać. Jest tutaj pełno przydatnych informacji, których nikt nigdy nie korzysta, a warto. Potem się dziwicie, że wasze AIO się psuje. No psuje się, bo instrukcji nie przeczytaliście. A to tak to się montuje. W takim razie wyciągamy nasze skarby. A to zabieram. To AIO to nowość od Zalmana, wersja Z36 ARGB podkreślam, która posiada 360 mm chłodnicę i tutaj naprawdę bardzo ładny napis Zalman. Sama chłodnica to bardzo gęste użebrowanie, 3 razy 120 mm miejsca, oczywiście aluminium. Węże mają długość 40 cm, są w nylonowym oplocie, naprawdę miłe w dotyku oraz są bardzo giętkie, co oczywiście na plus. Blokopompka posiada 100% miedzianą płytkę, wykonana jest z czarnego, błyszczącego plastiku oraz przezroczystego plastiku, bo tutaj mamy nasze podświetlenie. Dodatkowo tutaj mamy złącze, żeby podłączyć nasze przewody od naszej blokopompki. Wentylator to coś, co pozytywnie zaskakuje. Czteropinowe sterowanie PWM, cztery gumki antywibracyjne na czterech rogach. Co ciekawe, są one tylko z jednej strony. Zobaczcie, gumki są tutaj, natomiast z tej strony już ich nie ma. Producent uznał, że i tak wentylatory będziemy montować w ten sposób, więc na co nam gumki z tej strony? No ciekawy pomysł. Wentylatory kręcą się z prędkością od 800 do 2000 RPM, więc 2000 to naprawdę dużo. Przy 2000 obrotów na minutę osiągają około 37 dB.
Sam wentylator jest zrobiony poprawnie, nie ma się tutaj do czego przyczepić. Plastik dobrej jakości, nic się nie wygina. Jak kręcę palcem, to nie słychać, by nic ocierało, a to zawsze jakiś wyznacznik jakości. Oczywiście później sprawdzimy już podczas kręcenia przy 2000 RPM. Samo przedstawienie AIO nie jest niczym trudnym. Trudniejsze jest natomiast wyciągnięcie stąd tego kulera i zamontowanie AIO, ponieważ w tej zarąbistej obudowie, żeby wyciągnąć tutaj cały nasz front, muszę najpierw wyciągnąć płytę główną, ponieważ ten kuler jest przykręcony od drugiej strony płyty głównej, więc niestety bierzemy się za rozkręcanie. Z plusów to oczywiście fakt, że wystawiamy rozdzielacz z jednego czteropinowego PWM na trzy czteropinowe PWM. Jedno PWM podłączamy pod płytę główną, podłączę PWM, a te kolejne trzy pod wentylatory. Pierwszy, pod drugi oraz pod trzeci. W tym momencie nasze wirniki będą się kręcić. Zostaje nam jeszcze blokopompka. Od blokopompki mamy taki oto przewód, gdzie z jednej strony wpinamy się tą malutką wtyczką pod blokopompkę, a od niej odchodzą dwa przewody. Jeden czteropinowy PWM od sterowania blokopompką, a drugi trzypinowy ARGB od podświetlenia. Pamiętajcie, że w zestawie nie ma kontrolera ARGB, więc albo musicie użyć złącza ARGB na płycie głównej, a jeżeli nie posiadacie, to musicie sobie kontroler ARGB dokupić. Podłączamy przewód pod blokopompkę, trzypinowy ARGB pod złącze ARGB, no i czteropinowy PWM pod złącze PWM. Jeżeli wszystko jest podłączone, to znowu wkładamy kompa do obudowy. A wkładanie będzie dość proste. Przekręcamy, wkładamy oczywiście sposobem, bo to jednak mała obudowa. Śrubokręt, 4 śrubki i przekręcamy płytę. Sama pompka. Mam wrażenie, że coś w tej pompce obciera. Poczekajcie, ja wam to pokażę. Sama pompka chodzi tak. Na minimalnych obrotach. Natomiast na maksymalnych chodzi tak. Same wentylatory na minimalnej prędkości są naprawdę niesłyszalne. Tutaj bardzo duży plus za wentylatory. Przełączmy się w tryb 50% prędkości. I również nadal jest cichutko. A dajmy pełną prędkość.
Przy 2000 RPM, czyli przy maksymalnej prędkości, jaką dają te wentylatory, są już słyszalne, natomiast CFM wynosi ponad 76, więc ich przepływ powietrza jest gigantyczny. Czuć dosłownie, jak zasysają powietrze, a dzięki temu będziecie mieli na pewno niskie temperatury. Teraz przyszła pora na podświetlenie blokopompki. To, co musicie wiedzieć, to fakt, tak wcześniej wspomniałem, nie ma w tym zestawie kontrolera ARGB. Ja podłączyłem blokopompkę pod moją płytę główną i będę nią sterował z aplikacji mojej płyty głównej. Moja płyta główna to Asus X570i ROG. Kolory stałe wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Do oddychania jest również bardzo dobrze. Zmiana kolorów. Muszę przyznać, że to AIO wygląda naprawdę dobrze z tym podświetleniem. Ładnie się komponuje. Tryb tęczy również bardzo ładnie wygląda, ponieważ te tutaj boki świecą w innym kolorze, a środek świeci w innym. Jest to taki naprawdę bardzo ładny efekt. Podoba mi się. Starry Night również wygląda naprawdę dobrze. Więc jeżeli o podświetlenie chodzi, to oceniam je na plus. Jak chodzi o temperatury, to w spoczynku mamy 35 stopni. To jest po prostu 34,5? 33? Co jest? Jakie niskie temperatury. Ej, to AIO, no dobra, no 360 w końcu, ale 33,5 stopnia w spoczynku. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Wentylatory chodzą cicho, OCCT włączone, 55 stopni Celsjusza. Zobaczcie, obciążony każdy tutaj rdzeń na 100%. Tutaj jeszcze macie niższe temperatury i główna wychodzi 55,7. Ja pierniczę, 26 stopni mniej niż na moim chłodzeniu. Reasumując, 360 mm chłodnica robi robotę. 120 wentylatory w tym AIO są naprawdę cichutkie, pracują bardzo ładnie, nic nie harczy, nic nie trzeszczy, a przy maksymalnej prędkości również są naprawdę ciche, a cholernie wydajne, więc wentylatory na gigantyczny plus. Samo wykonanie, jak i podświetlenie super, pierwsza klasa według mnie. To podświetlenie naprawdę może się podobać, ponieważ w środku mamy taki fajny pierścień i dookoła cztery takie wypustki na zewnątrz, które tworzą naprawdę bardzo ładny efekt. Z minusów nie ma kontrolera ARGB, więc jeżeli ktoś nie ma kontrolera ARGB albo nie ma złącza ARGB na płycie głównej, to ma problem, ponieważ podświetlenia sobie nie podłączy. Oraz drugi problem, który zauważyłem, to fakt, że ta pompka na niskich obrotach wydaje naprawdę dziwne dźwięki, które mam nadzieję, że udało mi się uchwycić moim mikrofonem. Więc reasumując, jeżeli będziecie używać prędkości na 100% obrotów, czyli cały czas na maksymalnych, to wtedy pompka chodzi akceptowalnie, nie jest jakaś specjalnie głośna i jest ok. Wentylatory, reszta, podświetlenie, naprawdę godne polecenia. Jeżeli ktoś będzie zastanawiał się nad zakupem, to jest to dość nowe AIO, natomiast wkleję Wam linka w opisie, jeżeli chcielibyście takie zakupić. Ja się z Wami żegnam z moim 360 mm komputerem Mini ITX. Jakoś to trzeba to będzie zrobić, żeby to wszystko pasowało do siebie. Myślę nad jakąś przeróbką, więc jeżeli jesteście ciekawi kolejnych przeróbek obudowy, to zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!